Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie płyty mam, które przywiozłam z działki. Miałam je na działce. Będę wyjmowała też losowo. Ale, ale położę sobie je tutaj, bo nie chcę, żeby mnie tak ucinało. Ale i tak nie widzę. Pierwszą płytą, nie pamiętam kiedy co kupiłam, bo są stare. Pierwsza to jest Justin Bieber Under the Mistletoe. No, będę na łóżku kładła. Kolejna to jest Alvaro Soler, y, Eterno Agosto, to dostałam od cioci, pamiętam. Dwie płyty Alvaro dostałam. Yy, tu mam, kupiłam sobie chyba sama Sławomir The Great Hits. Ma tam też, yy, wiecie, tekst i te, jak się gra, chyba na gitarze, nuty, to jakoś tak się, nie pamiętam. Kolejna to jest też Justin Bieber, druga płyta. To nie pamiętam, jak się nazywa ten album. Kolejna to jest Lady Gaga, wydanie polskie The Fame. Kolejne My trzy. Kolejne Andrzej Piaseczny, To co dobre, stary jego album. Kolejne Antek Smykiewicz, nasz film. Kolejny Michał Szpak, Byle być sobą. Kolejne Rafał Brzozowski, Mój czas. Michał Szpak, Dreams Special Edition. Chyba mam jeszcze normalną.
Ale się to jeszcze okaże. No tak, ja mam, yy, jakby chciał ktoś kupić edition, to tak wygląda, a zwykła to tak. Bo tu ma bonusy, a tu nie ma bonusów. Więc ma takie same, ale tutaj więcej piosenek niż tutaj. Kolejne też Justin Bieber Believe. Kolejna Ewa Farna Cicho. Kolejne to Dawid Kwiatkowski trzynaście y, grzechów niczyich. Później mam y, do sprzedania One Direction Made in the T M, bo chcę to sprzedać. Bo już mnie tak nie kręci ten zespół. Tutaj, o nie wiem skąd się to wzięło. Może to, bo to jest saga, nieważne. Y, tu mam też, y, muszę jakoś, o, chyba to wyrzucę, bo jest już porysowana four, One Direction four. I tutaj też chyba do usunięcia One Direction This Is Us. Ale ta jest jeszcze do ogarnięcia. The Made E T M. Kolejna to jest y, zwykły album po dwa tysiące piętnastym roku y, Niall Horan Flickers. Kolejna to jest Harry'ego Pottera Harry Styles platynowa płyta. Kolejna to Zayn Malik Mind of Mine. Też sprzedam. Dawid Kwiatkowski Pop and Roll. To nie jest do sprzedania, jak gdyby co. Tu kładę rzeczy, które nie są do sprzedania, bo ja ich uwielbiam, tych artystów. Kolejne to jest Ich troje pierwiastek z dziewięciu. A to było kupione na dzień przed y, ich koncertem. Więc musiałam coś wymyślić. <laughs> Taka niezła wariata. Tu mam też kolejny album My trzy, tylko tym razem Radość.
Kolejny to jest Bednarek Oddycham. Nie wiem, czy widać, bo niestety prześwietla. I to są płyty yy, z muzyką. A, z muzyką. I teraz będą takie płyty do oglądania bajki, nie bajki. Pierwsza to jest W głowie się nie mieści jeden, część pierwsza, bo jeszcze części drugiej nie wyszła na y, płycie. Mm. Kolejna to jest też do sprzedania One Direction We Were Live from San Siro. Kolejna do sprzedania, yy, yy, którego chyba nigdy nie oglądałam. Kupiłam na targu One Direction The Only Way is Up. Yy, kolejna to mi tatuś kupił na dzień przed śmiercią, trzy dni przed śmiercią dotarła do nas. One Direction Up at Night the, the Live Tour. I ostatnia, to chyba kupiłam, jak byłam w Krynicy z ciocią, Harry Potter, Harry Potter i Zagon Feniksa. Więc takie rzeczy. Więc do usłyszenia później.